Dzień dobry, proszę pana. Pan taki smutny. Mogę nagrywać, czy nie bardzo?
Co pan oszalał, kurwa?
Nie, bo chciałbym panu poprawić samopoczucie. Co by pana uszczęśliwiło?
Mnie gwiazda złota z nieba pasuje? Chłopie, weź ty się wylecz, kurwa. Ty chodzisz i do szkoły, chłopie.
Nie, bo... Ale ja w telewizji pracowałem, proszę pana. A co pana tak gryzie? Czemu pan... Bo wie pan, co ja uważam, to...
A, no się ode mnie, chłopie, zboczony jesteś, czy jaki, kurwa?
Nie, nie, <laughs> Przepraszam bardzo. Miłego dnia życzę. <laughs> Kurczę, zadałem niewłaściwe pytanie. Kurczę, za geja mnie wzięli. Ty, stłukł mi się aparat. Ale pech, i to nowy. No trudno. Kurczę. Właśnie to jest użycie niewłaściwej miny <laughs> albo niewłaściwego pytania i zostałem odebrany za homoseksualistę. Ty, on chyba myślał, że jestem bogaty, a on jest z tym. O, żeż ty. I on myślał, że ja chcę mu zapłacić, a on... O ja pierdzielę. Ja teraz przesłuchałem to, co powiedziałem, no. Przepraszam tego pana, to ja nie miałem tego na myśli. Ja chciałem się dowiedzieć... A, nieważne. <laughs> Nie miałem tego na myśli. Uuu, grubo. <laughs> O, ale nieporozumienia są dobre. Tylko, no patrzcie, zamiast mu poprawić dzień i humor, to faceta przestraszyłem. Jeszcze będzie myślał, że go będę śledził. Ciekawe, czy ten telefon naprawię. Ciekawe, jak go rozbiłem. Nie rzucam tym nowym telefonem.